Ty, bo ja jestem w miejscu, w którym...
Chuju! Pierwsza rzecz, jaką nagrałem, to jak umieram. Dziękuję.
I need a wizard here.
Nie była metafora.
That's what she said.
Ups.
Bear. Fuck, goblin. Tak. Więcej expa. Fuck.
Ej, tam jest exit, tam jest exit.
Jeszcze raz. Au, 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 au. Fuck. Kapelusz mi spadł.
Aha, ty umarłeś.
No, kapelusz mi spadł. To znaczy, że umarłem.
Ale to nam trochę utrudnia sprawę, bo nie mam jak tam wejść chyba.
Nie, nie wejdziesz tam. <laughs>
Nie weszłeś.
Nie, jakoś tam wejdę, coś wymyślę. Kurwa, nie wejdę tam.
Ja tam wejdę.
To wejdź tam, włącz checkpointa. Okej.
Siema. Chodź.
No.
A, chciałem powiedzieć, że idziemy i go nie ożywimy.
Okay.
Fuck! <laughs>
No co za chujnia.
Nailed it. Fuck, tu jest mnóstwo goblinów! Mnóstwo goblinów! Pomocy! Seriously.
Wait here.
Pierdolę, to nagrywam od teraz. Ściszyłem już tak, żeby nie słuchać na 100%. Kurwa.
No zrzucaj ich z wysokości.
Zdradziłaś kurwo mnie.
Wskrzeście mnie!
Się z wysokości.
Dziękuję.
A ten smutny moment dosyć długo przechodziłem. A tam na dole jakieś sekrety powinny być, z tego co kojarzę. Tak, po prawej stronie.
To będzie jeszcze gorsze teraz, bo musimy przejść w trójkę wszyscy.
Nikisaku, chodź tutaj, na dół.
Proszę. O, kolanko.
Weź tam to kolanko z prawej strony, nie to. Tamto. To. No, weź się stąd wyekspediuj. I chodźcie tam wszyscy.
O.
Uuu. Uuu.
I tu będzie prościej, bo wystarczy, że jedna osoba na to wskoczy.
Skocz na to po lewej, panie. Blejk, kurwa.
Co po lewej?
No.
A, na to. Znaczy niech się na tym powiesi Tiff po prostu. I to będzie...
Nie, wystarczy, że to będę dopychał ty... No kuźwa, nie wskakuj na to.
Ale jak Tiff się na to powiesi, no to jak będzie łatwiej dla całej reszty, bo mag będzie mógł stawiać te skrzynki.
Wskakuj.
Czekajcie, ja tam wskoczę, ja tam wskoczę. A.
Niech palnik tam skoczy, on waży 40 kilo mniej. A idźcie.
A.
No. Teraz bierz planki.
Level up. Dobra, wskakuj tam pierwszy.
Czekaj, poczekam, aż to się podniesie, o.
Uuu, nice.
No. Idź ty pierwszy, ja was dogonię.
Co? <laughs>
No i chodź.
No, czemu to się...
Ale nie dotykaj tego.
No, nie ruszyłem tego teraz.
No bo tego dotykasz. Z prawej strony na to wejdź.
Hehehe.
<laughs> Kurwa, jaki troll. Bum.
Daj.
No, czekaj, czekaj, czekaj i teraz. No, <laughs> teraz drugi. No, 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 lecisz. No.
<laughs> Kurwa, dzięki.
<laughs>
Ja tam zrobiłem kolanko, które generalnie niewiele dawało.
Znaczy to się da szczytować Tiffem, ale ja nie wiem, jak to przejdziemy w trójkę wszyscy. To się da łatwo zrobić, patrz. Ja przytrzymam. Ty możesz robić dwie skrzynki, tak?
No.
Tak.
To zrób Aha, to już jest na wyprostowane. I zrób jak najdłuższego planka.
Planka, nie skrzynkę. Skrzynkę wywal i zrób planka.
Chciałeś dwie skrzynki.
Nie, pierdol drugą skrzynkę, zrób planka jak najdłuższego.
Sam się pierdol.
More magic water. Maybe we'll get giant strawberries.
Aha, bo i tak nie mogę mieć więcej.
Wiem, dlatego ci kazałem zrobić tylko jedną skrzynkę, bo się
Ja wam raczej jakoś nie pomogę, więc...
A przeszliście już we dwójkę?
Is this why the snails and frogs are so big around here?
Ja już jestem na górze.
O! Ja też.
To może zdążę. Zdążyłem.
Głupie pytanie, jak udało ci się zdążyć?
<laughs>
Znaczy, ja się zorientowałem dopiero po chwili, że to już było na stałe przesunięte i to się nie wracało z powrotem.
Właśnie.
<laughs> No teraz.
Kiedy?
Jak on postawił tego planka, to już się nie wracało, bo było zablokowane.
Ale przecież to się na dół kładło, to powinno wrócić. Czy do góry?
Nie. Widzisz, bo to jest na linach i to powinno się wciągnąć w górę, jest zablokowane plankiem.
A, no to cool.
Ui, dobra, zebrane wszystko. Kurwa, nikisaku.
<laughs>
A!
A!
<laughs>
<laughs>
Fuck, gaz. Ej, ty, chodź tu, rycerz. A nie, ciebie już nie ma.
Rycerz jest martwy.
Serves you well.
Okej, dwa zablokowałem. Teraz zablokuję trzeci.
No chodź tu. Weź tam po lewej na dole to rozwal, bo tam jest X.
Kurwa, nie mogę skakać, jak mam tarczę. Jeszcze raz mnie wskrzeszcie. Teraz przejdę bez problemu.
Po lewej na dole jest X.
No.
Zablokowałem wszystkie trzy, lećcie. Kurwa, co ty robisz?
Dobra, chodź. No chodź. Nikisaku.
Idę, ale miałem lagi. <laughs> Plus jest taki, że doleciałem. Minus jest taki, że martwy.
Ty, rycerz.
<laughs> Ultimate trolling.
<laughs>
Poczekajcie, ja to przesunę.
No, uwierz mi, że ja mogę czekać, nie?
Znaczy ty już przeszedł... Aha, ty jesteś martwy, okej.
Dobra. Jesteśmy świetni.
Ładnie nam siadło. Okej.
Okej, umarł.
A, oni gdzieś tu są. Spoko.
Dłużej naparzał w nich młotem, no. <laughs> Czekaj, to gdzie był ten przycisk Return from the last checkpoint? <laughs>
Radzisz sobie, Blejk, radzisz sobie.
No, like a boss.
Pamiętaj, tempa siła zawsze wygrywa.
Masz frost tarczę?
Nie.
Weź sobie, dobra jest, przydaje się.
Wiem. O, fuck.
Dostaniesz ten mapanie.
Okej, to będzie problematyczne teraz.
Chcesz.
Moment.
Bez Wizarda to może być impossible.
Nie ma nic impossible.
Kiedy masz perfumy. On używa Old Spice'a.
Pierwszy raz w życiu cieszę się, że to nagrałem.
Chodź tutaj, rozwal tam po lewej. Tam jest ten.
O właśnie.
Haha, wyglądasz, jakbyś sikał.
I rozwal też tę skrzynkę z Bali, tam też jest
A jest tam coś? Jest.
No.
Wizard, przesuń.
Ha. Co ci przesunąć?
Liścia.
Tego dużego?
No.
Nie mogę.
Aha.
Mogę tylko tego.
To zrób planka. Patrz.
Whee!
Nie, nie tam, nie tam.
Watch and learn, bitches.
Tu, gdzie jesteśmy.
<laughs>
<laughs>
Okej, wsuń go jak najdalej możesz. Zrób go pode mną.
O!
Bo możesz zrobić planka, postawić na nim skrzynkę i plank wtedy będzie stał równo.
Swing jak najdalej.
Pomimo tego, że na nim staniemy. I przeskoczymy.
Czekaj. Targam za sobą prezent.
Nie potrzebowałeś tego, ale okej.
Jak nie?
Zrób na tym miejscu, gdzie stoimy teraz, patrz, tu, na tej plance, gdzie staliśmy, zrób planka. Tam, gdzie jest checkpoint. Nie, nie skrzynkę, planka. Olej skrzynkę, nie, usuń skrzynkę, usuń planka. I zrób planka na tej platformie.
Kurwa.
Tak. Przesuń go bardziej w lewo. W lewo, o, idealnie. <laughs>
<laughs>
Nie. Jeszcze raz. Ale bardziej w lewo tego planka. Później możesz go przesunąć razem ze skrzynką. W ogóle zrób go na tym, o. Przytrzymaj.
Tak.
Przesuń skrzynkę trochę w lewo.
Idealnie, powinniście doskoczyć.
No w sumie.
No idźcie.
Czekaj, bo ja ciężki jestem.
Fatas. Oh shit. No, dajesz nasza siła robocza. Za co ci płacimy?
Żałuję, że ci nie mogę shield basha zrobić.
<laughs> O!
That is one huge goblin.
Dobra, ja go mogę solować.
Aha, trzeba przed nim uciekać.
Kurwa, jednak nie. <laughs> Ale ja blokowałem jego ataki na tym.
Nie, nie zablokujesz. On się musi tutaj wbijać w te drewniane i wtedy trzeba go napieprzyć.
Ja wiem, ale blokowałem jego ataki. O. Tylko nie można tych z góry blokować. Widzicie? O.
I teraz go tłucz. Tłucz go w plecy.
Nie, najpierw was wskrzeszę. Schowajcie się gdzieś i ja go wysoluję.
Jest dnia.
I teraz go tłucz.
Wiem. Uwierz mi, wiem.
I chodź, wskrzesz nas.
Teraz przebiegnij przez checkpoint.
Nie, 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 pulujecie go w drugą stronę.
Nikisaku, nie otwieraj tego, to jest od głównej bramy.
Znaczy możemy go olać i to otworzyć, wiecie o tym? O kurwa, nie
No to chodź.
Przeskoczcie go. Szybko!
Nikisaku.
Nie, zabijmy go! Nie, musimy go zabić.
Gas. I hope we can get through safely.
Możesz go teraz skosić z łuku.
What's this contraption?
No. Strasznie to marny sposób, ale działa.
O Boże.
Ma coraz mniej życia?
Nie wiem, nie ma jego paska.
Na pewno traci, bo jak się otwiera drzwi, to jego pasek HP znika, ale on dalej traci HP. Więc można go zabić.
Ja to ja może zapalę w międzyczasie.
Ale cheat w ogóle. <laughs>
A, ty masz fajki, to nie muszę ci dawać.
Tak, mam, dzięki. Ale popielniczkę możesz podsunąć.
Ale palnik, ta gra się opiera na cheatach. Kurwa mać. Aha, już nie zabiłeś. Myślałem, że umarłeś.
No. Okej. Rzuć zapalniczkę, szybko.
Moment.
Dramatyczna muzyka potęguje.
Ale ciekawa gra. <laughs> Co za emocje.
Możesz mnie wskrzesić?
Palnik, dzięki, że jesteś naszym murzynem.
Proszę, wskrześ mnie, ja chcę mu wpierdolić.
Nie, niech nie ryzykuje.
Dziękuję.
No kurwa. <laughs>
O.
Ty, i zabiłem.
Ui.
<laughs>
They killed the Bone Crusher.
Mogłem go jeszcze trochę potłuc.
But how will they deal with the witch?
Level up, weź coś.
Poczekaj, przejrzyjmy.
Dobra, na razie w nic nie dawaj. Weź sobie później Fire Sworda na przykład.
Ale Fire Sword nie jest mi potrzebny, tak naprawdę. Daj mi jeszcze Frost Shield i ja już jestem zadowolony.
Jeszcze chciałem.
No to Frost Shielda, no. Frost Shield jest świetny.
Fuck.
O Jezus Maria, tego nie przyszedłem.
Ale to nie jest trudne, tu trzeba tylko maga, który dobrze przestawia nogi.
To mi się nie chciało.
Możesz nogi przestawiać.
This is retarded.
Liczymy na ciebie. Nie, nie stawiasz. Masz te dwa kółka na dole, nie? Przestawiasz je. Idziesz nimi.
Pod nimi masz betonowe me.
O. Nie, nie aż tak bardzo, nie aż tak bardzo. Mniej, mniej, mniej. I teraz dochodzisz tym i przestawiasz znowu to. Nie tak daleko, nie tak daleko, bliżej. Małe kroczki, małe kroczki. Właśnie o to mi chodziło.
No.
<laughs>
<laughs> Powiedz, że to nagrałeś.
Tak.
Uuu, tu jest mrocznie. Ja się boję samemu, chodźcie. O, tu już nie jest.
Dzieje się w Miami, suki.
Darkness enveloped the marshlands as the night fell. Suddenly, a familiar light appeared, illuminating the path. Where now?
To wygląda złowieszczo.
Jest w 3D, a my gramy w 2D.
A great big tree house!
More like a tree castle. And the trine wants us to go in.
<sighs> The trine could take us to a nice beach for a change.
Let's go inside.
Wiecie, co było najbardziej creepy w tym wszystkim?
The torches in the treehouse flickered nervously as the heroes
Że barbarzyńca zamienił się w kobietę.
Sex change.
stepped inside. It seemed unlikely that the house belonged to a flower, even a clever talking one.
Ameryka!